Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Wam poopowiadać o zakażeniu H I V. Zakażeniu, którym zajmuję się od wielu lat, a istnieje na świecie. Wiemy o nim od lat osiemdziesiątych. Jest to zakażenie wirusem upośledzającym odporność, czyli wirusem H I V. Ten wirus przenosi się między ludźmi trzema głównymi drogami: drogą krwi, drogą kontaktów seksualnych i drogą matka-dziecka. Zakażenie H I V jest zakażeniem, które nieleczone prowadzi do rozwoju AIDS. AIDS jest ciężką chorobą, w której pojawiają się ciężkie infekcje, pojawiają się nowotwory związane z tym zakażeniem, związane z upośledzeniem odporności, które mogą nawet doprowadzić do śmierci. Na szczęście w tej chwili, trzydzieści lat po odkryciu przyczyn tego zakażenia i takiego jego przebiegu, posiadamy skuteczne leki, które potrafią to zakażenie zahamować. Niestety nie mamy jeszcze leków, które potrafiłyby całkowicie wyeliminować wirusa z organizmu. Niemniej osoby, które żyją z zakażeniem H I V, żyją i zażywają regularnie leki, takie osoby żyją zdrowo, mogą realizować swoje marzenia, mogą całkowicie normalnie żyć.